Zawsze zastanawiałem się, jak wygląda ta droga właśnie tutaj, w kierunku Mauretanii. Zawsze to mi nie dawało w ogóle, wiecie, że tak powiem, spokoju. A teraz mogę sobie to zobaczyć na własne oczy. Ale najważniejsze to jest kupić jedzonko. W sumie tutaj postawić namiot to będzie trochę ciężko. A ty, byku! Witam serdecznie w nowym odcinku, w odcinku numer cztery z serii Sahara Zachodnia z jak to daleko. A dla niektórych może być Maroko. Jednak w tej serii odcinków będziemy zgłębiać, czy to jest Maroko, czy jednak Sahara Zachodnia. Ten, kto ogląda i śledzi, ten zdanie kierownika na pewno wyczuwa. Sklepik jest. Butle gazowe z propan-butan można kupić. Łyczkę można do koparki wynająć. O, i tam jeszcze są jakieś tablice informacyjne. Słuchajcie, więcej tablic niż w Berlinie. No tak się śmieję, nie? Ale patrząc na kraj, w którym jesteśmy, gdzie jesteśmy, na południu, no to siłą rzeczy, moi drodzy, zobaczcie. Plan budowy luksusowego hotelu tutaj przy trasie. Maroko pompuje ogromne pieniądze, jak wspominałem w odcinku trzecim, przesiedla ludzi, wysyła do pracy na kontrakty, na trzyletnie, czteroletnie, inżynierów, pracowników bankowych, po to, żeby wymieszać tą, że tak powiem, populację i spłycić tą przynależność narodową yy, Sahari, tych ludzi będących oryginalnie stąd. Chcą stworzyć po prostu taki marokański mocny trzon, mieszając, pompując tutaj pieniądze. Śmierdzi to na odległość, ale wszystko robi się po coś. Strategiczny teren, ogromne złoża fosforytu. Fosforyty stosuje się, moi drodzy, do pasz dla zwierząt, nawozy, do upraw, w, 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 w przetwórstwie metalurgicznym. Szanowni Państwo, co tam jeszcze? W wytwarzaniu różnej chemii, fosforany wapnia, fosforyty. Ogromny potencjał, ale najważniejsze, oh, najważniejsze jest po tej stronie. Czyli jak ja teraz idę na południe, to po mojej prawej stronie jest ocean, linia brzegowa, czyli rybołówstwo. Ogromny przypływ gotówki i kontrola wybrzeża. Strategiczne położenie. No więc kto by nie chciał? Każdy by chciał mieć taki długi kraj i kontrolować ów teren.
Nie wiem, czy było wezwanie do zostawienia łapeczki, komentarza i rzecz jasna podania odcinka dalej. Jeśli nie było, no to wzywam ów widzów stałych, jak i nowych do uczynienia dobrego uczynku w Ramadanie. Serce, co po niektórych może boleć, patrząc na to, że czarinki sobie tutaj tak chodzą, zobaczcie, poza miastem na pustyni. No niestety są zdane na siebie. Powiem wam, że Ramadan Ramadanem, ale dobrych uczynków to oni nie robią w Ramadanie. Ciężko idzie ten autostop, znaczy ciężko, no tak idzie w zupełności przeciętnie, o tak bym to określił, bo nie jest tak, tak wiecie, że po prostu stajesz, wyciągasz i jedziesz. No nie, to tak nie działa niestety. Zawsze zastanawiałem się, jak wygląda ta droga właśnie tutaj. Z w kierunku Mauretanii. Zawsze to mi nie dawało w ogóle, wiecie, że tak powiem, spokoju. A teraz mogę sobie to zobaczyć na własne oczy. Ruch jest bardzo słaby. Jedno auto tak na pięć minut mniej więcej. I co drugie auto to albo policja, albo wojskowi. No więc ruch jest słaby. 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 Elo burrito! Burrito! Mówią, żeby nie zaczepiać! A kierownik jak nie ma z kim pogadać, to co zaczepia? Elo! Hmm. A i to się nazywa... A! Profesjonalny autostop. Co ja będę zdał? Co wy tak tutaj spadliście? Profesjonalny autostop, proszę zobaczyć. Krzesełko jest. O. Siadasz? A, i łapiesz. Ojejku, nikt naprawdę nie jedzie. O co chodzi? Co tu się podziało? Co śpią czy jak? Proszę zobaczyć, kto czeka, ten złapie. I z Mach Mahmedim jedziemy teraz. O, proszę. Taką ciężaróweczką będziemy sto lat jechać, ale udało się. Merci beaucoup.
Oui, pas problème.
Me- Merci. <laughs> Jest. Autobusy jeżdżą, ale autobusem to nie byłaby żadna przygoda. A tutaj z koleżką jedziemy i sobie rozmawiamy trochę. Czasami mam wrażenie, że on mnie pokrętnie rozumie i myśli sobie, że jestem świrem. Mało kiedy kogoś widać. O, zobaczcie, jakiś praco- pracownik, a może i nie pracownik. Rzadko kogoś autostopowicz, nie wiem, ale rzadko widać kogokolwiek tutaj na trasie. No personas. Only one place.
No persona
A, pracownik, pracownik. Nie ma ludzi. Ale koleżka mnie przestrzega przed kolegami, sąsiadami z Mauretanii. O. Dostawa jajec. Gość jechał tysiąc kilometrów, może nawet więcej, żeby jajco dowieść. No tutaj jajeczko.
Gaszty.
Mm, dla tego gościa. Tutaj ktoś motorkiem jedzie, tutaj gdzie niegdzie drogę robią. No, powiem wam, że tego. O. Jakoś to tutaj się kręci. Idealny czas w ogóle na podróż. Słuchajcie, idealny czas, bo nie jest parno, ale nie jest też, yy, nie jest też tak yy, zimno. Tylko normalnie słoneczko tak daje taki, tak, taki przyjemny ten, przyjemny, przyjemne ciepło. Też trzeba zaznaczyć, że jadę z ziomkiem, który jest yy, rdzennym Berberem z krwi i kości. Jego rodzice, i on mówi w ogóle w tamazy, w języku yy, saharyjskim tutaj. Ludzi Sahary, zobaczcie, i pieski za nimi, za, za ziomkiem idą. O, pisiolki za ziomkiem. Niesamowite w ogóle to życie tutaj. <laughs> Pośrodku, słuchajcie, niczego. Naprawdę, pośrodku niczego. Oni tutaj z ryb się utrzymują i żyją sobie tak. Tak to płynie. Może i lepiej, może i gorzej, ciężko powiedzieć, no. Dla jednego będzie lepiej, dla innego będzie gorzej, no. Ale nie ma co tutaj oceniać. Niesamowite. Tyle jeszcze kilometrów zostało, że szok.
ها مستوى المرامس عندك واخا
Okej. Postój. Żeby rzeczy zostawić. Zobaczcie, jak dobrze wyposażony sklep. Cukierki, nie cukierki, ciastka. Wszystko jest, a jesteśmy na stacji benzynowej. Taka dość nowa, widać tutaj ta cała infrastruktura powstaje, jak to mówią na Podlasiu, jak grzyby po deszczu. Ile paliwo kosztuje? Ciekaw jestem. Coś około trzech dirhamów. Chyba tak, no. Litrów tyle, a dirhamów nie widać ile. Nie wiem, ile kosztuje paliwo. Tutaj może zobaczymy. Tutaj też nie zobaczymy, bo wiatr saharyjski niestety robotę zrobił. Zobaczcie, no po prostu to jest niesamowite, jak to wygląda. To jest, zobaczcie, to jest Sahara Zachodnia. Idzie droga sobie i nic wokół nie ma. Pustka. Pustka, która daje mi spokój. Okej. Nie na robocie. Opa. Robota.
Z Mauretanii jadą. Trzeba ich wyprzedzić, bo się ciągną, załadowani po korek. Tutaj wszystkie osie są przeładowane. Tutaj nie ma limitów. O, a tutaj rejestracja skąd? Espaniol. Hiszpańska. No kolego, zmykaj nam tutaj. Przejechaliśmy właśnie zwrotnik Raka. Nie zatrzymywałem się, bo później może być ciężko złapać, a jest godzina siedemnasta. Ale zwrotnik Raka, no to już, moi drodzy, wkraczamy w inną strefę. W sensie chciałoby się powiedzieć klimatyczną, ale wciąż to jest ta sama, w której byliśmy. Zwrotnik Raka. No nic, no, jedziemy dalej. Pan pojechał, Boże święty, jaki człowiek! Jaki super gość! Ależ, a my tutaj o na stacji się zawinęliśmy trochę. Muszę teraz pomyśleć, co zrobić. Kolega mi dał, nie wiem, z pół kilograma daktyli. To będę przez dziesięć lat jadł chyba te daktyle. Salam alejkum. Muszę do sklepu jakąś może rybkę kupię. Powiem wam, że to taki przesympatyczny człowiek, on tutaj skręca zaraz. Myślę sobie, stanę tutaj w razie czego, to zawsze będzie miejscówka, żeby postawić namiot, ale najważniejsze to jest kupić jedzonko. W sumie tutaj postawić namiot to będzie trochę ciężko, yy, ale jakoś damy radę. Tam jest laguna, w sensie tam jest ocean, nie laguna, bo tu już laguna się skończyła. Jakoś poradzimy. Idę zobaczyć, co tam na sklepie sprzedają. Ale zobaczcie na te traktory. Polonia, Polonia, Polonia. Ui, Europa, turysta. Zobaczcie, jakie kurcze traktory, jaka opona zjechana. Tutaj o dużo miejsca na ten. Tutaj dalej nie widzę, ile kosztuje litr. Nie powiem wam, ale zobaczcie, jaka kurczę tutaj. No wszystko, żeby przewieźć towar. Tak samo tutaj zobaczcie, jaki zmodyfikowany, jak z Mad Maxa. No powiem wam, że kurczę nieźle. No tutaj mamy tak, mamy sklep, Czarinka, jakaś wilczyca, a tutaj naklejki, naklejki. O, ludzi, którzy podróżowali. Tutaj jakaś dziewczyna na motorze. Tutaj tak samo, zobaczcie, podróżnicy, no tu na rowerach. <laughs> No trochę jest tych yy, ludzi. No, sklep, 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 sklepu nie ma. Sklep kiedyś był, ale sklep nie nada.
Kolega mi tu wytłumaczył, traktor pomaga wyciągać łodzie, bo tu koleżka pracuje w tym, w, w wodociągach miejskich, że tak powiem. No i tutaj sobie siedzimy. Ogólnie jak się Ramadan zacznie, w sensie zacznie, no aftar, czyli ten posiłek zjedzą, to przyjdą i tutaj otworzą, czyli za dwie godziny. Czyli niedobrze. Mhm. Zobaczcie, husky. Husky tutaj na Saharze.
You think?
Widzisz? Czarek? Wyszczekałeś. Otworzyli. Kierownik też się wpisał na, na ściankę. O, jesteśmy w sklepie. W tym. Kupiłem tak, dwa chlebki. O. I tuńczyki, bo tylko tuńczyki były. O tak. I wodę jeszcze. No i proszę. No, taka miejscóweczka. Rowery można wypożyczyć, na wycieczkę pojechać. Tu jest do modlitwy. No i spoko, zaraz sobie coś tam przekąszę. A jestem taki głodny. Chłopaki ramadan mają. Wybaczcie panowie, ale muszę po prostu coś zjeść, bo zaraz po prostu odlecę. Poznałem takiego gościa tutaj. Oni normalnie chleb ręką podają, wiecie, bez wyniku. Nie czują, że to coś, coś złego. Chociaż ta ręka to tam silnik <laughs> rozbierała wręcz, ale pomijając. Koleżkę tutaj spotkałem takiego, jest siedemset kilometrów stąd, pochodzi i mówi, że po prostu pracuje tutaj w, w tym, w oczyszczalni wody i mówi, że to miejsce to jest jego wymarzone miejsce, gdzie czuje spokój i może myśleć nad swoją przyszłością. Fajne, fajne jest to, kiedy ludzie lubią to, co robią i cieszą się z tego, gdzie są. Tuńczyk w sosie pomidorowym. Co ja bym dał, żeby zjeść bigos? Albo gołąbki. Co ja bym dał? Ale jaja. Siedzi gość je tuńczyka z chlebem gdzieś w drodze do Mauretanii. Kamelia. Dirham marokański. Tak wygląda. Maghrib. Bank Al-Maghrib. dwieście to jest, nie wiem, pięćdziesiąt parę złotych, nie, sześćdziesiąt, to już nie wiem sam. Chłopaki się do aftaru przygotowywują, ja sobie obserwuję. I tutaj chyba, moi drodzy, najzwyczajniej w świecie po prostu pójdę spać, postawię namiot. Zobaczcie, miejscówka osłoniona od, od wiatru, nie jest źle tutaj. Tu jest ogólnie prysznic, można sobie prysznic wziąć na spokojnie z wiadra, o tak. O. Nie jest tak, wiecie, że tak powiem, źle, a tu jest toaleta. Też nie jest źle, tutaj bym sobie postawił namiot, tudzież tutaj, ewentualnie na tych kostkach. I można by było się przespać. A tutaj Wygląda to tak mniej więcej. O. I na tej miejscówce już trochę osób tutaj, wiecie, mam e, info, że spało, więc może nie jest tak źle. Co myślicie o tej miejscówce? Dajcie znać w komentarzu, czy byście kimnęli. Od chłopaków dostałem takie smoothie. Jabłko, banan, chyba awokado. Awokado chyba, może i nie. Ale smaczne. Tutaj jeszcze taka kicia chodzi, pulpetinka. Pulpetinka. Gdzie ty jesteś? No zniknęła. A ja będę tutaj autentycznie, wiecie, stawiał namiot, bo za dokładnie dwadzieścia minut zachodzi słońce, a wiatr jest po prostu tutaj tak silny, że szkoda namiotu. Szkoda namiotu i po prostu będzie zimno. A tutaj mam osłonę od, od wiatru, więc jest naprawdę dobrze. Sharabi Delija. W języku Delija.
Shrin.
Shrin.
It's shrin.
Shrin.
Yeah. سميت هذا هذا الثاني.
Hmm. No tutaj zobaczcie, to zostałem zaproszony do tego.
ولا هذاك وقيلا هذاك الاحمر ما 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 عرفت سميتو هذاك ولا.
No, takie warzywka. Chłopaki narobili.
هذاك ولا هذاك شرن هذاك
And this name is Awlah.
Auliach.
لا.
This is from, from the ocean.
Yeah, from from today.
From today, fresh.
Yeah, fresh.
Thank you so much.
And this uh, polpo, polpo, and uh, and uh, and ablagh.
Polp, polp. Ablach. Oh, thank you so much for invitation.
Yeah.
Patrzcie, chłopaki złowili sepia. Sepia octopus. Ośmi, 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 sepia. Ośmiornica.
يا ربي السلامة.
Mm.
ودخل في هذا الوقت شبيت
Mm. O kurde, jakie dobre. Ale nawalili. Proszę. To jest, moi drodzy,
يا بدي البقرة تدير.
takie y, H, H, H z plu, plus tytoń pochodzący z Rifus, czyli z północy Maroka.
لا يا دابا مني ما
O, to jest najwyższej klasy. Kif. To jest tradycyjny proszek. Proszę ja was tutaj, kolega.
It's not illegal.
No, no, yeah, yeah. It's, it's normal, it's normal. I, I, can I look, show that?
It's secret.
Yeah, yeah, secret, secret, don't worry, don't worry.
لا لا قلت له انا قلت له
A tutaj zobaczcie, taka jest fajurka. This is, tra this is traditional. Marokańska, zobaczcie jaka ta. No. Yeah. Co to za małe psiulki? Co to za małe psiulki tutaj śpią? No, małe. A pączuszki, a ja sobie tutaj idę do swojego kątu. Kąta, kąta, bo tu zaraz y, poligloci, poloniści się zaraz zaczną, wiecie, tutaj mi ten. O, tu jest miejscowa dla mnie. Nie wiem, czy będzie widać, no tak słabo, ale dobrze, ochronione od wiatru.
Ach, postawimy namiot i będzie spanie dwanaście godzin bite. Będę spać dwanaście godzin, bo kto mi zabroni? Nikt mi nie zabroni. W ciszy, w spokoju. Nikt mi dupy nie będzie zawracał, nikt mnie nie będzie budził. Tak chcę i tak zrobię. O. Nie jest tak łatwo postawić, bo tutaj jest bardzo mało ograniczone miejsce. Tutaj jest trochę lepiej, ale tak głowę będę mieć tutaj, żeby jak najmniej hałasu szło stąd. Oto jest toaleta i prysznic obok. No i oczywiście no nie ma, że tak powiem, luksusów, ale też nie można narzekać, no biorąc pod uwagę, gdzie jesteśmy, więc trzeba się cieszyć z tego, co jest. I tak jak wspominałem zawsze, w moich podróżach namiot w plecaku, nawet jeżeli go przez trzy tygodnie nie używam, daje mi taki komfort psychiczny w podróży, takiej niezależności, takiej e, możliwości zawsze, że jestem w stanie mieć nocleg niezależnie gdzie jestem. To jest komfort nie do przebicia i przez dwanaście lat tylko raz spróbowałem pojechać bez namiotu. O, kurczę, zaraz mi ten odjedzie, skubaniec. I wtedy pamiętam, że szybko wróciłem do domu, bo kurde, nie dało się podróżować. Nie masz komfortu, nie masz podróży. Muszę y, szybko rozłożyć ten śpiwór i materac, bo mi odjedzie zaraz towarzystwo. Po chwili działania wygląda to to mniej więcej w ten sposób. Yy, przestawiłem trochę i dorzuciłem tutaj stabilizację w postaci betonowo, yy, betonowo-kamiennego pachołka, który tutaj był. Przystosowałem linki napinające tu i tutaj ze śledziem, jak widzicie. No i elegancko stoi sobie, można spać. Teraz tylko jeszcze materac nadmuchać. No trochę mi to zajęło. Powiem szczerze, że z dwadzieścia pięć minut się z tym bujałem, bo jak postawiłem tutaj, to myślałem, że będzie lepiej, ale wiatr tak po prostu od boku ściągał namiot, że to jest chyba jedyna taka rozsądna opcja. Jeszcze tam można by było postawić na ziemi, ale na ziemi nie chciałem, bo kamienie, brud i te sprawy, więc wolałem tutaj na tym, na tych, na tych, nie wiem jak to nazwać, kostkach, kostkach. O, kierowniku, poprzewracało ci się pod kapeluszem. Ach. Czas umyć zęby. Może nie są to najbardziej higieniczne warunki, ale w gorszych byliśmy, słuchajcie.
O. Ale o zęby to trzeba dbać, bo jak zębów zabraknie, to będzie lipa. Pamiętajcie, zasada pierwsza, najlepiej mieć swoje zęby. Zawsze, niezależnie od tego. Ostatnio przed wyjazdem u dentystki, pani dentystka mówi, o, ten ząb się kwalifikuje do zatrucia i do, jakoś tam nazwała to, że do usunięcia. Ja mówię, pani doktor, zróbmy wszystko, żeby tylko zachować zdrowy ząb, znaczy ząb, swój ząb, bo swój ząb zawsze będzie silniejszy niż e, i lepszy dla ciała niż jakiś taki, no nie swój. No mówi, dobra, coś tutaj, jakiś tam live, coś tam damy, zobaczymy, co będzie. No i spoko. Mam live, jest spoko, zęby się trzymają, więc jest dobrze. Ale niebo gwiaździste. Słuchajcie, myjemy zęby, myjemy zęby i się zabieramy do spania. Więc zostawcie łapeczkę, komentarz i podajcie odcinek dalej. A jutro ruszamy dalej, czyli w piątym odcinku, bo kolejny to będzie piąty. Zapraszam Was w podróż w kierunku granicy z Mauretanią. Nie wiem, czy dojadę do Mauretanii. Nie zakładam, że dojadę albo nie dojadę. Niech się dzieje wola Boga. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy. Do usłyszenia. Cześć.
بيرحل جسدي تفضل روحي هنا، يرقد جسدي جوهري حليك حرا. بيرحل جسدي تفضل روحي هنا، يرقد جسدي جوهري حلق حرا.